Cześć wszystkim na moim kanale. Wybrałem się na stawy, szczupakowe stawy, z nową kamerą. Tamta się popsuła. Nie wiem, dlaczego się popsuła, ale się popsuła, wymienili na nową. Fajnie, cieszę się. Sprawiłem również sobie nową wędkę. Nic takiego super ekstra wyrafinowanego, aczkolwiek podoba mi się. Castingowy kijek firmy Savage Gear Custom Jerk. 2 metry, 125 gramów. Jeszcze nią nie rzuciłem. HMX castingowe. Wspaniała wędka, ale dla mnie nieco za spolegliwa. Nieco trochę za miękka, troszeczkę za mały wyrzut, 60 gramów. No to jest fajne do salmowskich sliderów, ale ja lubię takie większe przynęty. Może nie absolutnie ogromne, ale większe. Większe, takie jak na przykład ta wahadłówka. 100 gramów, moja robota. <laughs> To znaczy, samą blachę kupiłem, ale dorobiłem do niej kotwicę. Co w moim wypadku wcale nie było prostym działaniem. Męczyłem się z tym, kurczę, z pół godziny. No, niemniej jednak, przynęta jest, będę na nią rzucał. Będę rzucał na szczupakowego woblera od Salmo, no i mepsowego Fluo Tigera. To jest obrotówka numer 7, duża przynęta, 30 gramów. Zszedł lód. Zobaczymy. Może mi się uda coś upolować. Niemniej ryby na pewno są. A was zapraszam na film. Mam nadzieję, że dobry. Trzymajcie się. Ładuję łódź i ruszam. Trochę schronię się za trzcinami i tam spróbuję upolować jakiegoś grubego zwierza. Nie cierpię czapek. O Jezu, no nie lubię takich czapek wełnianych i tak dalej, bo wszystko mnie od nich swędzi, ale nauczony doświadczeniami poprzedniego wyjazdu powiedziałem, że nawet bez tego się nie ruszę. Wygrzebałem jakąś, którą jeszcze miałem z dawnych, dawnych dziejów. No i póki co tylko broda mi marznie. Nawet przygotowałem sobie taką chustę na twarz, ale zapomniałem. Także, jak zwykle. Dobra, niedługo będę na łowisku.
Jest. Szczupak. Ach, butów mi się. Tak właśnie czułem, że tam może być. Dobra. Jest szczupak. Mały. Znaczy no mały. Mały. Co my tutaj mamy? Delikatnie był zapięty, oswobodził się już, ale w podbieraku. To na plus. Wziął na takie gumowe coś. Na sandacze, moim zdaniem, to jest guma, która trochę za bardzo tłucze ogonem. Ale na szczupaki, jak widać, chyba się sprawdza. Dobra, i co my tutaj mamy? Taki szczupak zimnowodny, już w pijawkach. Ile on może mieć? No ze 45, 50 może mieć. Dobra, leć.
Jest. Drugi. Ale też mały. Też nieduży szczupak. Aczkolwiek chyba wymiarowy. Ten to był zaatakowany przez coś konkretnego. Ma blizny na brzuchu i blizny na boku. Leć. Leć, rybo. Od białej gumy zaczynałem moje wędkarskie podwoje szczupakowo-okoniowe, ale głównie szczupakowe. Przez tyle lat nic się nie zmieniło, ta przynęta jest nadal skuteczna. No, a gumy Dragona, no muszę przyznać, że są bardzo wytrzymałe. Także dwa szczupaki za mną, ale to takie nie za duże ryby. Z racji pogody i wody, na której się znajduję, liczę, że może uda mi się trafić coś naprawdę porządnego, bo w tych stawach żyją no nieprawdopodobnie ogromne, potworne ryby. No nic. Zabieram się za rzucanie. Zawsze zdejmuję tę folię, bo jak się tego nie zrobi, to potem grzyb wchodzi na korek. I to jest trochę słabe. Także radzę też to robić przy nowych kijach.
Od razu ładniejszy. Mam jakąś rybkę. Małego szczupaka chyba. Pierwszy rzut mepsem. I jest. A, tylko chyba zapomniałem wypinacza. A ile kurczę tych pijawek. Dobra. Taka ryba. Fajnie. Leci. Uj, jaka zimna woda. Czyli meps. Dobra. Znów jest nie za duża ryba. Szczupaczek. I znów na meps. No, dobrze, że się odpiął. Bo zimno jest jak nie wiem co, to nie musiałem przynajmniej rąk moczyć. Dociążyłem tą blachę czeburaszką, ale kurczę, troszeczkę gaśnie. Aczkolwiek, no, ryby, jak widać, biorą i nawet na coś takiego. No nic, porzucam jeszcze parę razy i lecę do domu, bo kurczę, zimno jak w psiarni. Wiatr jak nie wiem co.
Jest. O, tym razem coś lepszego. Takiego do podbieraka. Uła. O, jest. Piękna, gruba ryba. Naprawdę ładna. Naprawdę śliczny szczupak. Myślę, że może mieć koło metra. O, ciężko go się trzyma. No metra pewnie nie ma. Taka ryba. Poważny zawodnik.
No i udało się złowić kilka ryb. Bardzo jestem z tego tytułu szczęśliwy. Rok dobiega końca. No i cóż, no. Życzę wam wszystkiego dobrego, sobie również. W przyszłym roku, w przyszłym sezonie postaram się jeszcze więcej łowić ryb. Odpadło mi kilka takich osobistych rzeczy, także będę mógł bardziej się skupić na wędkowaniu. Jak wiecie, kupiłem sobie przyczepkę, to bardzo mi pomaga <laughs> odciążyć plecy i przeprowadzić taki szybki desant, można to tak nazwać. Tak więc nie będę musiał raz, że stać w warszawskich korkach na wyjeździe, dwa, będę mógł sobie wyskoczyć po pracy na takie popołudniowo-wieczorne wiślane łowienie. Strasznie się z tego cieszę. Będzie na moim kanale więcej na pewno łowienia na spławik, będzie łowienie na moim stawie, bo już jest wykopany, są w nim ryby. No póki co nic nie zdechło, jest tam kilka przepięknych linów, płoci, wzdręg, kleni, jeden szczupaczek. Tak więc no, na pewno będę sobie z okna sypialni łowił rybę. Strasznie mnie to cieszy, zawsze o tym marzyłem, marzenia należy spełniać. Kolejna kwestia to taka, że kupiłem ten kij castingowy. Jak zauważyliście, bądź też nie, nie jest on od Dragona. Rozstałem się z Dragonem. No cóż, coś się kończy, coś się zaczyna. Dragon to wspaniała firma, niewątpliwie fenomenalna i bardzo, bardzo sobie cenię tę współpracę. Niemniej jednak chciałbym się dalej rozwijać. A każde zaszufladkowanie powoduje to, że ten rozwój jest bądź co bądź ograniczony. Więc teraz zaczniemy łowić na poważnie, tak jak to było na samym początku. To znaczy, <laughs> ja zacznę łowić na poważnie. Mam masę przynęt z innych firm, chcę je przetestować, zobaczymy, co jest dobre, co jest jeszcze lepsze, a co w ogóle się nie nadaje. No i cóż, piękne dzięki, że jesteście ze mną. Trzymajcie się.